Witam na kolejnej wyprawie. Zacząłem od takiego prawdziwka, a niestety żarty przez ślimaki, więc go zostawię. Niech sobie rośnie. Może się trafi coś ładniejszego w miarę. No te ostatnie dni upały straszne. Sucho w lesie, no ale zobaczymy. Kto nie szuka, to nie znajduje. Sucho, nie sucho, mamy drugiego grzyba. Piękny prawdziwek. O, tu się przewrócił. Koło takiego drzewka, nie idzie go nawet wykręcić. Spoko, wyszedł. Elegancki. Super, ślimaki się jeszcze do niego nie dobrały. Co mnie trochę dziwi. Elegancki. Taki modnik bukowy. Nie spodziewałem się tutaj takich prawych. No ale co? Trzeba wejść i poszukać więcej. Mamy kolejnego grzyba. Taki kozaczek. Nie najgorszy. Nawet go ślimaki tak za bardzo nie zeżarły. No sucho w tym lesie jest. O, jakie mrowisko wielkie. Lepiej stąd idę, bo jeszcze mnie oblecą. Dobra, szukamy dalej. Się schował taki malutki podgrzybek na ścieżce. Elegancki. Kurna, pinkolony muszę. Nawet zdrowy. Może poszukamy więcej jego kolegów. Proszę, trafi się kozaczek. Nie za wielki. A, taki za 3 cm. Tutaj przy ścieżce od razu. Spoko. Rozejrzymy się dalej. Jest następny kozaczek. O, tym razem trochę większy, ale widzę, że tu chodzą ludzie. A, ten już jest fajny grubaseczek. Elegancki. No lasek taki grabowy, jak to tu widać. Tam jest trochę sosenek. Trzeba pochodzić, no te upały są straszne. I myślę, że jeszcze jeden dzień nie popada, to już w ogóle grzybów nie będzie, przynajmniej u nas tu. Dobra, szukamy. Widzę podgrzybka, chyba zajączka. O, nie jest najgorszy. Pierwszej świeżości to może nie jest, no ale spoko. Pójdzie do zupy. Tam na dole potok. Zobaczymy, co w potoku. Czy kozaczki są. Szukamy. Kozaków trochę jest. Komarów jest jeszcze więcej. Tutaj takie biele, tu malutka żabka. Ucieka, ucieka. A teraz jeszcze kozaczka wam pokażę. Pięknie wyrósł. Super, nie? W takiej kępce muchu. Albo mechu. Elegancki. Tylko komarów jest od tego potoka niesamowita ilość. No ale takie grzybki są to spoko. Szukamy dalej grzybków. No i wyłaniają się kolejne kozaczki. Jeden. Tu jest drugi. Takie troszeczkę ślimaki go pinkoliły.
No tutaj trzeci zaraz jest. To co odłożymy. Tu jest trzeci. Tak jak widać. Ten już taki trochę suchawy. To go zostawimy. Raczej z niego, a nie jest zjedzony. Raczej z niego dużo nie będzie pożytku. Więcej będzie z niego pożytku tutaj w lesie. Idziemy łazić dalej. Mamy dwie siwe gołąbki. Elegancko. No, lepsze są te zielonkawe, ale te też są smaczne. Na patelnię, na masełko. Kurwa, niesamowita ilość tych muszek tu jest i tych komarów przy tym potoku, no ale nic. Grzyby wymagają poświęceń. Szukamy. No, robi się już ciepło. 8 do 8 rano, ale trafił się jeszcze piękny kozaczek. To nawet dwa. Tego mniejszego zostawimy, ale tego już sobie weźmiemy. Śliczny. Ten jest taki maluśki. Przykryjemy go jakimś listeczkiem. Dobra. Zaczyna się duchota robić. Także jeszcze trochę pochodzimy z pół godzinki. W sumie grzybów jest na tyle, żeby zrobić konkretną zupę. Spoko, szukamy. Proszę, jeszcze taki malutki się trafił, ale niech sobie rośnie. Przyjdę po niego jutro. Po tego i po jego kolegę. Jak mi ich ktoś nie dziubnie. Tutaj chyba dawno nikogo nie było. Proszę, jaki kozak. Jakie bydle. Ale ledwo się trzymie na nóżce, także zostawimy. Niech rozsiewa młodsze kozaczki. Fajne kolorki. Słoneczko przypaliło. No fajnie, tu ma potoczek. Wilgotno, mchy. Idealne warunki. Tu mamy ciekawego grzybka. Nie wiem za bardzo co to jest. To jest chyba jeden z tych gatunków prawdziwków. Ten z tą żółtą nóżką. A więc go zostawimy. Niech sobie rośnie. Prawdziwek z daleka. No ale to taka dziura. Dużo ich tu rośnie po takim lesie. Tutaj następne coś. Też. To już jeszcze przejrzę ten las i chyba będę już kończył. Zobaczymy jeszcze co tu w trawie piszczy, ale tam spotkałem dwóch grzybiarzy, także konkurencja już tu chyba była. Połazimy, zobaczymy. Tak jak widać, konkurencja była. Wyrwany, a to jest ten goryczak. Podobny do prawdziwka, ale właśnie on jest taki różowaty tutaj. No, goryczak. Także już tu chyba raczej nie będę chodził, bo tu będzie przetrzepane. Także kończymy na dzisiaj. Słońce już grzeje, w tamtym lesie łaziłem. Troszkę widoków na koniec. Nie wiem, czy to pod słońce widać. Może być słabo.
Połazimy jeszcze po tych górach kiedyś tam. Ale na razie kończymy, bo już ciepło.